Cześć. Nie wiem, czy mnie widzicie, ale bardzo długo, dawno w sumie nie nagrywałam filmików. Jestem bardzo zmęczona, ponieważ jest już godzina 21:50, można tak powiedzieć. Jestem bardzo zmęczona, ponieważ dzisiaj wróciłam z takiej niby pracy, którą mama mi stworzyła, że musiałam iść do domu opieki. Przecież tam mojej babci koleżanka jest tak w domu opieki. Czyli w domu spokojnej starości, inaczej mówiąc. Musiałam sprzątać i musiałam babciom podawać jedzenie. I dziadkom. No ale dobra, mniejsza z tym. Ten, kto na każdym filmie dał mi jedną łapkę w dół, wiem, kto to jest. I ja takie osoby banuję, ponieważ wiem, że robią mi to na złość. Na każdym filmiku jest od tej na pewno, jest na 100% od tej osoby łapka w dół, ponieważ sprawdzałam. Możliwe, że nie powiecie, że tak naprawdę nie jest, że nie wiem kto to, ale zbanuję. Naprawdę zbanuję. Ponieważ ja robię te filmiki tak dla siebie, tak dla siebie. Tak sobie, tak, no ale też to biorę na poważnie, bo wy sobie myślicie, że oj, dam jej łapkę w dół, to ona i tak tego nie weźmie na poważnie. To, że inni mówią, dacie mi łapkę w dół, to nic się nie stanie, dacie mi 10 łapek w górę, to będę bardzo szczęśliwy, a nic się nie stanie, jak dacie mi 100 łapek w dół, a będzie tylko 10 w górę. Ja nie jestem taka. I dlatego też bym prosiła o babki, tak. O łapki w górę, ponieważ no, chciałabym przynajmniej mieć jedną. Ja się staram nad tym, wy sobie nie zdajecie sprawy, ile wkładam pracy. Ostatnio w filmiku Nudy bo Nudy, no to było tak z dupy, że to przepraszam powiem, nagrane, bo ponieważ nagrywałam sobie tak, no tak sobie, tak. Niedługo Ola przychodzi, nie wiem, czy wam ją pokażę, ponieważ nie wiem, tak? Skoro to jest mój profil. Nasz profil, to ja i tak nie wiem, czy ja ją pokażę, ponieważ musiałabym najpierw sama nagrywać i później byśmy dopiero mogły nagrać razem odcinek. Po 10 przynajmniej tyle, ile ja mam odcinków, tyle by ona musiała sama nagrywać, a później ja. Więc naprawdę nie wierzę sobie tego na poważnie, że ja biorę to, że Czy w sumie bierzcie sobie to na poważnie, że ja biorę to do serca, że dajecie mi łapki w dół. Ta osoba zostanie zbanowana i również tą osobą... A, i ostrzegam. Osoby, które dają mi łapkę w dół, zostaną naprawdę zbanowane i nigdy już nie będą mogli chodzić na mój profil. Ponieważ ta osoba prześladuje mnie na każdym kroku i ja wiem, kto to jest, bo się o tym nie bójcie. Kuba, powiem tak szczerze, się trochę wkurzył, ponieważ wiedział, że niby takie jakby trochę pośmiewisko z siebie zrobił, tym, że daliśmy mu łapkę w dół i od tamtego czasu to nie jest moja wina, ponieważ nagrałam filmik, tylko to jest tych dwóch osób wina, ponieważ jedna osoba na wszystkich dała łapki w dół, a druga na połowie. I to jest tych dwóch osób wina, bo jeżeli byście teraz dali łapkę w dół, to zostalibyście i tak zbanowani, ale Kuba i tak by się tym nie przyjął, ponieważ powiedział, że na razie nie będzie utrzymywał ze mną kontaktu, dopóki nie pozbiera, dopóki tego niby nie naprawię. Więc prosiłabym was o to, abyście motywowali też do tego. Chciałam niedługo zrobić serię z Minecrafta, no ale jak są na każdym filmiku łapki w dół tylko, no to więc wiecie. Prosiłabym też przynajmniej żebym miała tych 10 subskrypcji. Co wam grozi zasubskrybować? Co wam grozi dać łapkę w górę? Ale niemiłe jest naprawdę to, że dajecie łapki w dół, ponieważ nigdy nie dostałam łapki w górę, ani subskrypcji. I bardzo bym was o to prosiła. Wiem, że moja koleżanka nie ogląda, chociaż chciałaby. I kurna, jest tak późno, że w ogóle mi się nie chce nagrywać. No ale dobra, zrobiłam to dla was. W ogóle oświetlenie tu by mi się przydało. No ale nie ma oświetlenia. Dobra. Ja będę kończyła. Oglądałam dzisiaj pełno live'ów SKKF-a. Też zapraszam na jego profil. Mój kolega za ostatni namalowany ten ryzyko zapłacił, żebym mu to dała, no ale musiałam, dał mi 3-4 złote, tak?
Bo ja nawet długo nad tym siedziałam, powiem szczerze, to nie wiesz... Właśnie, i nad tamtym odcinkiem również się bardzo napracowałam i te osoby zostały zgłoszone i zbanowane. Nie ma tak, że piszecie na komentarzach, czy tam nawet na privie Oliwia, bo ty... Kurwa, mi jeszcze opaska leci. Oliwia, bo ty się nie znasz na żartach i ty myślisz tylko o łapkach w górę i subskrypcjach. Nie, nie jest tak. Ale ja się napracowałam. To jest wam... Łapkę w dół dać to jest niby dla was przyjemność. A zobaczcie, jak ja się poczuję, kiedy ja się napracowałam tym, aby dać to na YouTube. Więc to jest taki filmik, który będzie was informował. Myślałem, że to się dało. Który będzie was informował o tym, że ja też potrzebuję czasem motywacji. Że te filmiki nie biorą się tak, jakby to powiedzieć, z dupy. Za przeproszeniem. Więc poproszę o subskrypcję przynajmniej z 10 i łapki w górę. Ponieważ jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, będę nawet jeśli dostanę jedną subskrypcję. Nie chciałabym, naprawdę. Tylko też sobie nie róbcie tak, że ojej, bo ja nie mam konta i ja nie nagrywam filmików, to jej nie dam subskrypcji, bo ona będzie miała z tego taką bardziej motywację siebie, a co ze mną? A ja sobie nie nagrywam i dlatego nie dostanę od niej nawet. Więc od razu mówię, nie róbcie tak więcej, ponieważ te osoby zostały naprawdę zbanowane. I ja wiem, które to są osoby. Da się ludzie zobaczyć, żeby sobie nie myśleć, że ja wrzucam film i ja nie wiem, kto na przykład mi dał łapkę w górę. Albo na przykład tak zasubskrybuję ja później usubuję, no. Więc już zaraz kończę. Mi się już nie chce w ogóle. Będzie 22, później trzecia, później czwarta, później pierwsza, no i tak dalej. Będę tu siedziała na laptopie do przynajmniej pierwszej nocy. Więc naprawdę proszę Was o subskrypcję, o łapkę w górę i naprawdę ostrzegam osoby, które dadzą łapkę w dół, zostaną zbanowane i zostaną zgłoszone. Więc bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mnie przynajmniej, bo ja już jestem chora, ja już w ogóle jestem chora, mam chore gardło. Podobnież będę chora strasznie.
Że nie będę mogła mówić. Ostatnio na występie trudno nawet śpiewałam. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, ale dobra. Mam podobnie, że dostanę zapalenia płuc. I ostatnio sobie niby nie wiem, czy tak naprawdę skręciłam kostkę, więc czy nawet złamałam, nie wiem. Więc dlatego na razie chodzi w gipsie, ale nie będę wam przecież nogi pokazywać. Dobra, więc dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Pa, pa.